Dobry zawodnik potrafi grać w każdych warunkach. Czy to deszcz, śnieg, grad, czy upał, ukrop. Ja takim zawodnikiem, czy jestem, czy nie jestem.
Każda piłkarska reprezentacja potrzebuje przecinaka, dryblera, sprintera, latającego bramkarza. My już taki w składzie mamy. A kogo nam brakuje? Prawdziwego wariata. Witam Pateca.
Witam serdecznie.
Pozycja, w jaką w naszej reprezentacji celujesz?
Moja ulubiona pozycja to jest ławka rezerwowych, ale jeżeli miałbym się określić gdzieś na boisku, to wydaje mi się, że obrona, z racji tego, że no, za dobrym strzelcem nie jestem, tak mi się wydaje przynajmniej, a wiadomo, że powiedzmy jakaś tam lekko większa masa, jakieś tam zagrania, skrobanie po łydkach to była taka bardziej moja specjalność i wydaje mi się, że to właśnie na obronie się spisze najlepiej, aczkolwiek nie wiem, jakie przygotowałeś dla mnie zadania, także to też...
Było szkolenie, widziałem w ostatnim odcinku Sławomira Peszki. Czego Cię nauczył?
Tak. Nie poddawać się, brnąć do przodu, że atmosfera jest bardzo ważna i to, żeby zawsze grać drużynowo i cię kochać.
Najważniejsza.
No. A tak szczerze, no to graliśmy sobie... Ciekawa ciekawostka, którą sobie pozwoliłem zachować właśnie na ten moment, jak już się spotkamy, bo ja wiedziałem, że jak mnie zapraszałeś, powiedziałeś, że tutaj będziemy grali. No i właśnie gramy na boisku KS Prądniczanka Kraków i byłem tutaj dokładnie na jednym bądź dwóch treningach, bo właśnie dokładnie nie pamiętam. Ciekawa ciekawostka też tutaj Trąbeczka najprawdopodobniej grał i też w tym okresie, co ja przyszedłem na treningi. No.
Czas na pozycję napastnika. Rzuty karne. 3 strzały, za każde zdobycie gola zdobywasz 10 punktów.
A kim się inspiruje? Jaki to był piłkarz? Dokładnie on. On podobno ma taki właśnie styl, że ma krótsze gadki, żeby pokazać udziec, łydkę. Mam już plan. Strzał będzie, proszę Państwa, w lewy dolny róg. Jesteś gotowy? Ej, jak on to zgadł? Jak on to zgadł? Jeszcze ja nie trafiłem i... Dobra. Ale był lewy dolny, przynajmniej tyle się z tego się cieszę.
Że tak powiem, piłka cię słucha, chociaż ta piłka tak dość wolno się turlała. Uderz mocniej.
Tak, tak, tak. Wiesz co? Nie. Teraz tam będzie. Dobra.
O! Jak powiedział, tak zrobił.
Och, otóż to. Proszę Państwa, proszę zatkać uszy. Teraz będzie moja specjalność, czyli strzał z Kazimierza. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Uj!
Ależ przedarł rękawice. O nie, no już zniszczone.
Prawie, prawie, prawie.
Zaraz ci damy nowe, bo to no szkoda było łapać, bo to jak w Kapitanie Tsubasa ta piłka, że tak powiem, płonęła.
Ogólnie zamysł na ten strzał był taki, żeby po prostu z Kazimierza, nie, szczerze powiedziawszy, to celowałem w prawą stronę, ale no, wyszło, wyszło i zapomnijmy.
Paznokcie u nóg, wszystko ok, tak? Nic nie połamane.
Tak. Buty New Balance się super sprawują, sam o tym dobrze wiesz, także nie czuć w ogóle bólu i precyzja.
Tak, perfekcyjnie. 20 punktów w pierwszej konkurencji. Czas na drugą. A tutaj twoim zadaniem jest sam na sam z bramkarzem. Prowadzisz piłkę od szesnastki, kiwasz go bądź mijasz, przylobujesz, co chcesz.
Okej, o kurde. Tutaj się psychika liczy.
O tak.
Walka z bramkarzem.
Jak mawia Andrzej Duda, musisz mieć naprawdę bardzo mocną psychikę.
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy.
Poczekajmy chwilę, to zaraz będzie coś fajnego.
Coś dawaj z serii Graj Jak, które tam oglądałeś na pewno.
Gotowy?
Przysiad z tej serii to był, widzę.
Ajajajajaj. Tutaj chciałem, celowałem pomiędzy nogi bramkarza. Chciałem zrobić tak zwaną kiwkę. Dobrze. Jestem żądny. Aj! Bliziutko, ładnie, dobry bramkarz, kurde blade. Chciałem zrobić tego. Podcineczkę, ale no.
Skup się, to te 10 punktów już prawie chcemy zapisać u ciebie.
Dobra. Okej. Bezpiecznie, bezpiecznie, ale efektywnie, czy efektownie.
10. Jest 10.
Dobrze, super. Na 10, jestem 10 na 10.
W tej chwili już mamy 30. Czy ja zagrywam z boku, a ty po prostu kopiesz.
Uuu, to tak zwanego szczura mi zostawi, ja to uwielbiam.
Tak jest. Czas na tak zwanego, jak mówisz,
Szczurek, bo to się piłeczka toczy jak szczurek i ty musisz go tak jak najmocniej kopnąć.
ta czy ta?
Stamtąd jakbyś mi wystawiał.
Tak.
Ostrzegam!
Gotów?
Tak.
Oj, oj, oj.
No niedobrze, pierwsze 10 minut nagrywek i już piłki nie ma. A tam się da przejść, czy nie?
A nie wiem, nie byliśmy tam nigdy jeszcze.
O kurde, belemole. Ale co, czy jestem pierwszym, który wybił tu piłę? Ale zeszła mi trochę. Nie wiem, czy widzieliście.
Nie, ale... Wiesz co, to są milimetry na bucie tylko, więc się nie przejmuj.
Ja widziałem. Dosłownie.
Dobra. Tak były taka pokazówka, wiesz, na siłę.
Gotów? Tak. O, i przedarł się przez nogę, to nie do wychwycenia. Aaaa! <laughs>
Boli!
No to co? Ile tam było? 4 na 9.
9. Ale to jest gra z piłką. Ja powtarzam, że mega istotne jest to, jak zawodnik właśnie gra bez piłki, jak się ustawia, ilu ściąga, także też bym się nie sugerował tym 40, tak? To jest tak poglądowo bardzo.
Za każde dwa odbicia, 2 punkty. Maksymalnie możesz zdobyć 10 punktów, czyli 20 kapek musisz zrobić.
10. Okej, dobra. Daj sobie ten. Mega fajna piłka. Polecam serdecznie.
Ojejku, dziękuję.
Dobra, i lecimy. Którą nogą się żongluje? Dobra, jestem prawonożny, to 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7, 8, no.
Raz. 18! Jest 9 punktów. No to nie, no to faktycznie ta końcówka 49 punktów. Super. Gratulacje.
Super, super. Zmieniliśmy połówkę na drugą, ponieważ no niestety jedna piłka została wykopana, tam nie wiadomo jak dojść.
Ty! Jest! Ktoś wrzucił.
Ktoś ją odkopał, rzeczywiście. Tam... O kurcze pieczone. No to miła niespodzianka.
Widzę buzię w tym chmurzu.
Tak, rzadko się zdarzało.
<laughs> To cud!
Ja pamiętam, że żeby od sąsiada odzyskać piłkę, to trzeba było naprawdę walczyć, starszego wysyłać, żeby szedł w prośby. No. Chociaż ja nie miałem takich problemów, bo zawsze trafiałem do celu. Leciutko sobie tak ustawimy. Jeszcze wchodzi.
O jak!
Moim ulubionym zawodnikiem kiedyś był Ronaldo, włosy. On robił chyba tak, że ten. Raz, dwa, trzy i chyba do boku jeszcze coś ten. Wstawał, tak było.
Ja bym dołożył jeszcze te 3 kroki, żeby tą moc dodać, bo tutaj może być za krótko.
Dobra.
I dawaj.
Ajajaj! Blisko!
No pięknie.
Tutaj, żeby było. O, idealnie. Mieści się w linii.
Tak na... A nieważne, po prostu strzelaj. Dawaj, siłowo, siłowo. Ej, nie patrzy.
O nie, no mieści!
O, jest! Jest brawo! To...
No.
Bramkarz foot, foot, foot freestyle. Najsprytniejsze rzuty wolne w historii piłki nożnej wpadały właśnie tak, przez nieuwagę.
Były takie sytuacje?
Były, tak, że wiesz, no, bramu jeszcze ustawiają mur, a można było strzelać bez gwizdka. No ja też dzisiaj pozwoliłem ci strzelić bez gwizdka.
Aha.
Zadanie numer 2 dla pomocnika. Sprawdzamy twoją celność podań. Ja wędruję na kropkę, ty na szesnastkę. No i tak zagrywasz mi piłkę, żebym nie musiał się ruszyć. Sprawdzamy, jak dobrze dogrywasz.
Okej. Pierwsza, bo pierwszą zawsze można zmaścić, to spróbujemy górą. Zobaczymy jak celność. Okej. A górą powiedziałem.
Górą! <laughs> Górą! Wracam na swoje miejsce i czekam.
Okej. Gotowy?
Jestem. Tak jest, perfekcyjnie.
Okej. Teraz może coś bardziej dynamicznego.
Perfekcyjnie!
Też ładnie, też ładnie.
20 punktów mamy.
Jest, jest!
Szóste zadanie, woleje.
Okej.
Wiem, że mocno potrafisz uderzyć piłkę. Wszyscy to wiedzą, widzą też sąsiedzi. Ja zagrywam piłkę z tamtej bądź z tamtej strony. Ty składasz się do nożyc, woleja, czegokolwiek chcesz. Za każdy gol dycha.
Lecimy, lecimy. Tutaj też liczy się pewność siebie, jak ta piłka leci w powietrzu, wyczucie.
Oj, to chyba jest najpotężniejsze kopyto w naszej serii.
Dobra, tak.
Możemy? Proszę. Tak właśnie straciliśmy gola ze Szwedami.
Tak to wygląda. Serdecznie chciałem pozdrowić Jóźwiaka. Dobra, siadło.
No i przedarł się.
I teraz już nie ma no mercy. Będzie 100% siły. Noga mi odpadnie.
Oj, źle, daj jeszcze raz. <laughs>
Ja sobie sam wystawię. Nie no, to już ten.
Złe zagranie.
Tak.
Yeah!
Udało się.
Na klaty, na klaty!
Pięknie. I mikrofony, bam. Nie no, fajnie, fajnie.
Ale to piękne. To bramka na ten moment
Udało się, udało się.
aspiruje do bycia najlepszej z woleja.
O.
A tak no, nie zakładałeś, że to może tak wyjść.
Nie zakładałem, nie zakładałem. Chyba nikt nie zakładał tutaj, że tak będzie, ale nie, udało się. Tutaj ustawiam.
Wkrętka, jedna szansa. Jak nie trafisz w bramkę, to liczymy kroki, jak blisko jest do linii i mniejsze punkty, czyli odejmuje się za każdy metr.
Okej.
Lepiej uderzyć lekko po ziemi, bo jak wyleci na tą stronę, to niestety zero.
Okej, dobra, rozumiem, o co chodzi. Bo można to zrobić takim, kurczę, nie piłkarskim, tak? Nie piłkarskim sposobem, bardziej takim treningowym.
Golfowym.
Tak, tak, tak.
Okej, było blisko.
Mhm. To policzmy. Policzmy, ile tych metrów jest. 10 jest za gola. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
4, 5.
Czyli masz 5 punktów.
Udało się, piąteczka.
Piąteczka jest.
To wszystko to, co było do tej pory, to oczywiście były tylko pozory. Wszystko sobie zachowałem na ten koniec i teraz ja może pokażę, z jakimi umiejętnościami się tak naprawdę urodziłem. No, obrońca, no. Sanki, sanki od razu wchodzą, Krzychu.
Sanki?
Nie no, nie.
No to dobra.
Nie!
A i bramkarz wyciągnął to. <laughs> Nie ma, nie ma. <laughs> Co za kapeć ze mnie.
No, wyczyściłem całą murawę tutaj. Nie ukrywam.
5 punktów. Bo to bramkarz cię uratował.
Dobrze to zrobiliśmy. Tak zwany teamwork.
Kurde.
O!
Oj, oj, oj.
Się jest za szybki. A jak ten. Próbuję trafić.
No, kolejne 5 punktów dla ciebie. Jest dycha.
Dobrze, dobrze.
Oj, wyciął. Wyciął.
Udało się.
Elastiko na niego to nie jest to, co chcemy wykonać. 20.
Reprezentacja Polski, proszę tutaj patrzeć. Wszyscy skauci, którzy oglądają ten odcinek, ja jeszcze nie jestem aż taki stary. No możecie śmiało do mnie pisać.
To, że zatrzymywać i wybijać piłkę umiesz, to już... To, że wybijać i...
<laughs>
To, że wybijać piłkę w każdy możliwy sposób. Czy mi spod nóg, czy za krzaki umiesz, to wiemy.
Otóż to.
Ale teraz trzeba tą piłkę również przyjąć, jak przystało na prawdziwego obrońcy.
Okej.
Tutaj twoje miejsce. 3 sprawne przyjęcia. Pierwsze, samemu wyrzucasz sobie ponad głowę, mniej więcej z 1,5 razy ty.
Okej.
Następnie ja podaję i jeszcze dalej podaję. Piłka podczas przyjęcia nie może wypaść ci poza te czerwone pachołki. Wyrzuć do góry i powodzenia.
Okej. Lecimy.
Łap, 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 łap.
Dobra. Nie wiem, jak z goal line'em tutaj było.
Ciało wypadło, ale piłka nie przekroczyła w całym wodzie. 10 punktów. Druga piła.
Dobra.
Ja rzucam, ty przyjmujesz.
Okej. Trochę się tutaj oszukałem samego siebie. Dałem sobie za plecy leciutko.
Gotowy?
Tak, tak, tak.
Proszę.
No jest! 20. No to 40 punktów już u obrońcy. Proszę. Jest, jest, jest!
Sklejone.
Nie no, ale pięknie to zrobiłeś, że tak powiem, na takiej pozycji <coughs> piłkarskiej. Jak ten, jak Zlatan Ibrahimowicz. Klej w stopach jest, 50 punktów. A jeszcze jedna pełna konkurencja i małe punkty.
Który to był jakiś taki piłkarz, który zawsze fajnie główkował, obrońca, nie wiem. Może ja jestem takim bardziej Real Madridowcem.
Tomasz Hajto.
O, to Tomaszem Hajto.
<laughs> Dobra, okej.
Niczym Tomasz Hajto teraz pewną główkę zrobimy.
Wyobraź sobie, że tu są pasy.
Dobra. <laughs> A gdzie będzie piła mniej więcej grana?
No bliżej, stań tu bardziej. No to proszę.
Okej. Jeszcze z fikołkiem. Bo to jest, wiesz, że nie dość gol, to jeszcze żeby tam plus pół gola doszło za styl.
Oj, nie dałby rady.
O! Bardzo celnie, bardzo celnie.
Jejku!
Pewnie, pewnie, proszę Państwa. Egzekucja.
A to jest, uwaga, 70! 70! 70!
Piąteczka.
Najwięcej! A jeszcze małe punkty.
Rzut z autu to jest taka moja pięta achillesowa.
Pięta, chodź.
Pamiętam, zawsze jak wiesz, coś tam się robiło, bo ja to miałem tak. Ja chodziłem na zawody z piłki nożnej ze szkołą, kiedy trzeba było uniknąć jakiegoś sprawdzianu. I tam już, wiesz, zasady panowały trochę bardziej, powiedzmy, profesjonalne niż tak, jak sobie gramy z ziomalami. I zawsze jak tam robiłem ten rzut z autu, to coś tam tutaj nogi, nie tego, nie tego. I się do mnie przyczepiali.
Maksymalnie 20 metrów, 10 punktów, pachołek co 2 metry. Gdzie wyrzucisz, tyle małych punktów zdobywasz, ale już wiem, że w tej chwili jesteś naszym chyba stoperem. Chyba stoperem. Na to wszystko wskazuje. No chyba że nagle na bramce okaże się, że zdobędziesz jeszcze więcej niż ponad 70, ale to już byłby hit.
Można na przykład, wiesz, zrobić jakoś tak i później się do przodu pobiec, czy raczej...
Właśnie nie do końca wiem, kiedy można oderwać nogi, w którym momencie. Znaczy, trzeba wyrzucić i potem chyba jak już ta piłka leci, to już można chyba oderwać, no bo goście wybiegają, tak mi się wydaje, więc.
Nikt nie wie, proszę państwa. Oj, chyba Git? Git? No to zaliczone.
Ta noga była tak, ale liczy się odległość. 9,5 punkta. Brawo, a dokładnie, czyli 9.
Super.
79 na obronie.
Jest to wynik, tak?
No nie no, jest to rekordowy wynik na ten moment w ogóle. W naszej, że tak powiem,
Reprezentacji.
Jak mawiano na konferencjach polskiej reprezentacji, polska husaria takiego obrońcy potrzebowała.
Paulo Sousa, proszę tutaj, please look at me, maybe one day you will choose me to represent our country.
Call me. Rzut karny, rzut wolny, sam na sam. Za każdą obronioną akcję 10 punktów.
Lecimy.
Dobra, byle nikt nie podkładał tutaj do tego mojego strzału dźwięku Alvaro Morata z TikToka. Będziesz się rzucał czy nie?
Będę.
Będziesz.
Będę!
Będę.
Jak?
No to proszę.
O ty! Ukosił.
Ale powiem ci, że wydawało mi się, że był pod piłką, nie? W sensie dobrze szedłeś, ale ta piłka gdzieś jakoś nad tobą powędrowała.
Tylko że mogłem się rzucić, bo tak szedłem, szedłem. Nie wiedziałem gdzie.
Tak szedłem, szedłem, jak że tak powiem, pijany Worms.
Nie no, mega mocny strzał, tak szczerze powiedziawszy, tą piłkę widziałem jedną klatkę. Była tutaj, tutaj i później to już gdzieś słyszałem za sobą, także ładny strzał.
No, przyznam, że również jestem z niego bardzo zadowolony.
Dobra.
Rzut wolny. Teraz ja ustawiam tam, gdzie ty ustawiałeś. I tak jak ty to robiłeś, przesuwając tutaj. Nie, dobra, ustawmy tutaj. Jak tutaj, to zwykle się strzela po długim, nie? Ale to może pasowałoby, żeby był mocny po długim. Mamy?
Gramy.
Odkrył się po długim, zobaczcie. On chce, żebym tam strzelił. Zrobił to specjalnie. Ty, ale się nie ruszył w tamtą stronę. Bo stałeś tak trochę, wiesz, bliżej tej strony, więc myślałem, że robisz to perfidnie.
Ach, kurde.
<laughs> Nie spojrzałeś, tak?
A no, bo ja nie wiedziałem tego po prostu, wiesz o co chodzi.
A, bo nie wiedział, dobra. No to jeszcze jeden. Już nie punktowany, już nie punktowany, nie punktowany.
To już nie na punkty.
Choć chciałoby się to zapunktować.
Dobrze, dobrze.
Interwencja fenomenalna. No to lećmy sam na sam. Spróbujmy pana Falcao. <laughs> Ale powiem ci, że teraz czułem się jak właśnie kapitan Tsubasa. Unosiłem się w powietrzu, składałem do woleja i nie mogłem spaść. Dziękuję. Łapać umiesz. Na razie zawodnika, ale teraz sprawdźmy, jak łapiesz piłkę. Trzy takie, jak ja to mówię, w miarę silne, średnio strzały. Łapiesz, chwyt, piłka nie może dotknąć ziemi. Próbujemy.
O ty kurde! Blisko!
Bardzo blisko.
Dobrze, lecimy dalej.
Druga szansa.
Oj, teraz pięknie.
Fajnie.
Jest dyszka. Są dwie dyszki. Trzy rzuty bramkarskie. W poprzeczkę 10 punktów. Trzy szanse.
Dobra. Lecimy. Pod poprzeczkę. Bliziutko.
Blisko, podnieś trochę. Za wysoko troszkę podniosłeś.
I teraz średnią trzeba zrobić. I proszę Państwa, te dzwony biją właśnie na wiwat tego i tam też biją na wiwat mojej celności, którą pokażę w tym momencie, proszę Państwa. Chyba nie musło, chyba nie musło.
Dobra.
Chyba tak 30 centymetrów, żeby musło. No niestety. Widzę, że jaskółki nisko latają, ale dobry zawodnik potrafi grać w każdych warunkach. Czy to deszcz, śnieg, grad, czy upał, ukrop. Ja takim zawodnikiem możecie odpowiedzieć w komentarzu. Czy jestem, czy nie jestem.
Czas na potężny wyjazd z piątki. Pachołki ułożone co 5 metrów. Ja udaję się już na 50, żeby nic nie przegapić. A kto wie, ustawiłem nawet ich więcej, żebyś mógł pobić nasz rekord.
No. Szczerze nie mam pojęcia. Ja jestem jednak tym zawodnikiem, co lubię, jak jest piłka w powietrzu, to mi się mocniej udaje kopnąć. Jak ona jest taka na ziemi, to tylko jak jest szczurek puszczony. Tak jak ze stojącej, to takiego kopyta nie mam, proszę Państwa. Aczkolwiek... Ale cień... Ale cienizna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pachołków.
Tak jest. 8 punktów.
Super.
8 razy 5, 40 metrów. Świetny wyjazd, kolego.
Nie no, wydaje mi się, że jednak ja to już mówiłem, że ja lubię, jak ta piłeczka jest w powietrzu, to wydaje mi się, że mogę ją mocniej kopnąć. Tak, żeby ona, jak ona jest na ziemi, to jeszcze musiał potrenować, żeby ten wyjazd był lepszy.
Patec, tak jak powiedziałeś, obrona i tam wędrujesz do naszego składu. Zobaczcie zresztą, jak prezentuje się aktualna piłkarska ekipa. Usatysfakcjonowany z obrony?
Jestem usatysfakcjonowany. Wydaje mi się, że obrońca w sumie chyba najmniej biega, tak jest? Jak, czy...
No, zależy, jak generalnie grają przed tobą pomocnicy.
Okej, to jestem akurat tym dobrym obrońcą, który mniej biega i co? Jestem usatysfakcjonowany, mam nadzieję, że pokazałem swoje możliwości. Bardzo dziękuję za zaproszenie i za to, że mogłem tutaj wystąpić.
No i do kolejnych serii chciałbym wyzwać.
Właśnie, z kim dobrze by ci się w piłkę zagrało? Jeżeli ty jesteś na obronie, to do kogo chciałbyś podawać? Może kogoś nominuj.
Na pewno bym chciał podać do Mini Majka. Mam nadzieję, że się sprawdzisz, zobaczysz, jak to właśnie wygląda i jakie są twoje umiejętności. Oraz Bartka Rudeckiego, Fake Chess. Zapraszam cię serdecznie. Zobaczymy, czy jesteś taki twardy, nie tylko przed szachownicą. No.
Ja szachowo przyznam, że słabo grałem na kurniku, ale nie wyszedłem poza 1400, jeżeli chodzi o punkty.
A to i tak jest super.
Ale to było ileś tam lat temu, więc do zobaczenia Bartek, do zobaczenia Mini Mike.
Super.
Zostawcie suba, wpadajcie do Pateca, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.